I oto jesteśmy w czwartym odcinku.
No, witam wszystkich.
Przemyślałem sobie to, co pisali na forum a propos nieraszowania i techowania. I wymyśliliśmy coś takiego. Ja bym zagrał kolosy z jednej bazy.
Ała!
Aż tak źle?
Coś mi ugryzło. <laughs> No co, zagrobić kolosy z jednej bazy?
Natomiast twoim zadaniem byłoby mieć dużo jednostek. Sposobem na to jest albo graniem protosem z czterech gate'ów, nie mylić z four gate'em, bo nie o to chodzi. Lub teranem z trzech baraków, też nie mylić z trzy raksem, bo tu nie chodzi o trzy raks rush. I do tego jakiś upgrade, bo będziemy atakować około 9 minuty, czyli jakieś, nie wiem, +1, no Stimpack na pewno powinien tam być.
Dobra, spoko, możemy spróbować, nie?
Ewentualnie halucynki i archony. Halucynowane.
Nie, ja terkiem sobie zagram. Nie chcę mi się teraz.
Dobra, oczywiście bardzo polegam w tej chwili na twojej obronie, bo będę miał dużą bandę zetów, zanim wyskoczą kolosy.
Kurna, jak mi coś użarło.
To ten kolos, dobra, zaczynam. Jesteś w stanie grać, czy umierasz?
Ta, mogę grać. No, dawaj, pal.
A, i muszę powiedzieć jedną rzecz na wstępie. Nigdy nie dałbym kolarzowi wybudować swojego domu.
<laughs>
No ale pomyśl o tym, zamiast schodów byłaby ścieżka, stroma ścieżka rowerowa. W piwnicy byłby jakiś dwuetapowy tor treningowy, gdzie pierwszy etap to byłoby trenowanie jazdy tuż obok ścieżki, a na końcu zeskoczenie z roweru i napisanie posta na forum, że za mało jest ścieżek rowerowych.
A, rzucasz sucharami takimi, że dobra, dobra, dobra.
Protosteran.
Fokus. Protestera.
Powinien się zabunkrować tam na dole, między ekspansjami.
Aha, when walling fail, tak? Powinienem się zapytać Sobka, jak to się robiło.
Tak. <laughs>
Już wczoraj z nim gadałem, nie? A by the way, sobie zamówiłem dzisiaj z Brood Wara w pudełkowej wersji. Może robimy następny FPC Cup w Brood Wara?
Ja myślę, że FPC Cup róbmy normalnie, natomiast zróbmy bonusowy FPC Cup.
Możemy.
Nie grałem 2 dni, więc mogę być początkowo trochę wolny. Mam nadzieję, że zaraz się wczuję.
Good luck, have fun.
Copy pasta. Ja tam ręcznie wpisuję.
Mam jakiś link do YouTube'a w copy paste. <laughs>
<laughs>
Także nie wiem, co to jest, nie? Dobrze, że do YouTube'a, a nie do jakiegoś, wiesz, porno tube'a czy coś w tym stylu.
Rickroll? A to już muszę coś dobrego wybrać. Rickroll?
Tum, tum, tum.
Co ja tam mogłeś mieć? Jakiś w ogóle...
Nie wiem, nie mam pojęcia, co to było. Jakiś miałem link, nie? Coś oglądałem, nie wiem, Pingwiny z Madagaskaru oglądałem, to może jakiś odcinek.
Nie, dobra. To jest... Trzeba było jej napisać, że to jest probe porn.
UFO porno.
Nie, probe porn. Taki z probami.
Przez ten twój tandetny wall się zarębiście zablokuje. Z czym będzie ruchał bez CV, no.
Budują się na dole też? Czy też? Ja się nie buduję na dole. Bo ja muszę wszystkim swojego TH ukryć potem.
Ta zawijaj się! Co za debil bez szkoły.
Myślisz, że ma 11 lat?
Coś w tym stylu, bo goni mnie z CV. Dobra, mniejsza o to. Znowu przyszedł, no. Też robią walla. Czarnuchy.
To. Nie bądź rasistą.
Aha, sorry, zapomniałem.
Nauczyciele.
Zresztą czarny to nie kolor, czarny to murzyn. Dobra, skończę, bo mnie pozwą.
Ta. Masz tyle ludzi, o których możesz żartować. Weź, nie wiem, co za lekarz.
Co za lekarz.
Jest tyle śmiesznych profesji na świecie, a ty akurat o murzynach.
Dobra, zabili mnie. Ale to nie musi być jakiś szczelny wall, nie? Bo tam zerga nie ma.
No nie musi.
Taka prowizorka, nie?
Ożeż fuck. Naprawdę? Naprawdę to zrobiłem? Nie mogę to uwierzyć.
Co zrobiłeś? Straciłeś probę.
Nie. Nie zbudowałem pylona.
A, spoko.
Możesz mnie nazywać amatorem, bo to jest taka prawda. Aczkolwiek to nie jest najgorsza rzecz na świecie, bo szybciej kolos wyjdzie.
Co ja mam w ogóle robić, nie? Trzeci raz?
Dużo, dużo jednostek z trzech baraków i +1 mogę dorzucić.
Dobra. Tyryryryry. W ogóle zieja, nie? Wczoraj się ten LAN był, nie? U Ceszka.
Mhm.
Wczoraj się zakończył. Graliśmy, piliśmy.
Wczoraj był i wczoraj się zakończył, to coś dziwnego.
<clears throat> Nie no, wczoraj się zakończył, a zaczął się... W piątek, nie? Tylko że w piątek nie graliśmy, bo Sopek, nie, zaczął o 19 robić sieć, nie? Żeby to wszystko działało. A i tak jej nie zrobił, tylko nie dał rady, tylko dopiero sieć była zrobiona w sobotę, nie? Tak siedzieliśmy całą noc praktycznie od 9 coś do 12 i piliśmy, nie? I czekaliśmy, aż Sopek zrobi sieć, nie? Ale poległ, nie? <laughs> Jest prosto, w ogóle się uśmiechała, kurde.
Nie ukryję tego techa niestety, ale mam nadzieję, że nie będę musiał.
Dobra, ja robię Steampaku.
Steampaku?
Tie. Jakieś supplyki. Marudery też cisnąć?
Tak, tak. Tam jest Protoss, tam będą, idą na nas.
Dużo?
Trochę. Gdzie te bunkry? Ej, już dawno bunkry miało być.
Dobra. Nie mówiłeś nic o bunkrach.
Przecież tam powiedziałeś, że zabunkrujemy.
Tak? A, bo mnie coś skojarzyło mnie to ugryzienie przez to coś, ale dobra, damy radę. Chociaż chyba nie. Ty ile masz do tego, do kolosa?
Jeszcze base nie budował.
O ja. To będzie w plecy. <laughs>
Teraz zaczął budować. Immortala zrobiłem na szybko tylko. Jak zobaczyłem, że idą.
Czekaj, bo ja tu mam mikro, jak automatą 2000. Dupa. Dupa, dupa jest.
I dlatego, drodzy użytkownicy, w 2 na 2 nie gra się na makro. Ani na techa.
Dobra, to GG baby baby.
Czekam, u mnie jeszcze jeden kolos zdąży wyjść.
Ja co z tego jakiegoś nic nie mam. What you gonna do, what you gonna do when I come for you? Ta i tego ma tona. To mówiłem, że to będzie, wiesz, jakiś forget i jakiś coś tam i tyle, nie? Bez sensu. Nawet by bunkry nie pomogły, przecież te marudery by to zmiażdżyły.
Da.
Patrz tu. A, wyszedłeś z gry. GG goście, GG.
No. To by na pewno lepiej działało, gdybyśmy byli w jednej bazie.
No wtedy tak, bo by była jedna rampa mniejsza, nie, bym to zawolował i ten, zabunkrował jakoś, a tak to, nie wiem.
Dobra, więc jeżeli będziemy w jednej bazie, próbujemy drugi raz to samo. A jeżeli nie, to
To co, to wychodzimy z gry?
robię DT.
DT?
No. Why not?
A rób co chcesz. W sumie jeszcze tego chyba nie próbowaliśmy na antenie.
No.
<laughs>
W ogóle chyba tego nie próbowaliśmy.
A nie wiem nawet.
Random, random. Debuch, ja.
Hundenburgia.
Nie mogę się oprzeć, to jest mieszkaniec Czarnej Afryki.
Znowu ta mapa puryta.
Dobra, robię DT.
O, teraz ja jestem na górze, to wygramy.
Na pewno. Co może pójść źle?
Hey, hi, hello.
Wklej mi coś z YouTube'a, żeby ci nie nudziło im po grze.
Ciekawe, co to jest w ogóle, nie? Ale dobrą robię reklamę temu czemuś. <laughs> Mogłem nasz kanał wziąć ten.
No.
Kurczę. Ale to już się nie ulujesz, nie?
Nie.
Na co my to gramy w ogóle? Co to jest? Losowo, losowo, aha.
Losowo, losowo, ta.
What the fuck, dude? You know.
Dude. Dude, what the fuck, dude?
Dude, where is my car?
Dude.
Ostatnio grałem, nie, w 3 na 3, 4 na 4, ja z Barkiem i daliśmy sobie jeszcze jakichś dwóch losowych typów.
Mhm.
I wylosowałem nam jakiegoś Francuza, nie? Do teamu.
No.
I przez całą grę go ryłem, nie? Jak tam coś tam, wiesz, smokują żaby, takie pierdoły, nie? Aż gość wyszedł z gry w końcu. <laughs> No przez to, że było ono z teamu, nie?
Poczuł dumę urażoną narodową po prostu.
Ale go tak, męczyłem go strasznie.
Jest co najmniej jeden zerg.
A pull?
Nie widzę jeszcze.
Nie.
Nie ma pula. Jest pul, stoi już gotowy.
Pierdzielisz.
Ta.
No to six pull.
Ta.
To nice. Trzeba się zaulować. Przecież nie wiem, czy zdążę.
Idę zobaczyć, czy ten drugi jest też zergiem, co on w ogóle robi.
Dobra, ja się zaulowałem.
U mnie to nie takie proste jest. Drugi też ma Sixa.
To woluj się jakoś. Ja zrobiłem trzy supply'e na wjeździe.
Robię, co mogę.
I Marines się robi. Także wiesz.
Próbuję kanona postawić, tylko że akurat nie ma minerałów.
Do mnie idzie.
To dobrze, bo ja zdążę kanony postawiać wtedy.
I już idzie do ciebie.
Ja się przez chwilę wybronię.
Boże, co za nuby. Six pulle to jest. No skill. Co, wbieg ci? Masz kanon już?
Ta, jeden stoi.
Pewnie biegnie znowu do mnie. Albo jakiś baneling bust zaraz poleci.
Całkiem możliwe. Mi już chyba nic nie zrobi akurat.
Mi też nie. Coś czujesz za zbenelenia te supply'e. To wiesz, to supply to wiesz, papierowy budynek.
To coś pewnie zrobione z tego samego materiału co Warp Prism.
No. Dobra, mamy przewagę, nie? Bo byli 6 pól, to teraz musimy pokazać, gdzie tankują autobusy.
Linka, lubimy cię. Ona się w końcu dowiedziała wtedy, gdzie tankują autobusy?
No nie wiem, już nawet nie pamiętam, jak tam coś jest. Chyba tak, bo tam ktoś w końcu chyba wkleił zdjęcie, jak był autobus i ten. Ja nie wiem, musiałbym zobaczyć ten epicki wątek.
Próbuję podbiec, tylko że nie bardzo ma jak.
Weź sobie jeszcze z tych kanonów dorób trochę. Bo ty nic nie masz, człowieku.
Nie głupie.
Ja bym tam cię zabił. Gronkami, a co dopiero zerlingami z drobiny mikro.
Czuję się dzięki temu dużo pewniej. Dzięki za dobre porady.
Może na mnie zawsze masz cicho, bo mówiłem, że Benning bust. Fucking shit. Czego nie mówiłeś, że mają już benele?
No bo u mnie ich nie było.
O ja, no to będzie w dupę. Boże! Masz coś?
No, mi nic nie zrobili. Ja idę cały czas w kierunku DT. Dość wolno.
Robię swoje DT, jak ja już nic nie mam. Musi być jakiś cud, żebyś te DT coś zdziałały teraz. No patrz tu, no. Co za debil bez szkoły. Chcesz kasę czy coś?
Możesz mi dać.
Się zauluje się tymi barakami. Idą chyba do ciebie, nie? Ode mnie uciekli.
Mam nadzieję, że sobie poradzę z tym.
Ty znowu do mnie biegną.
To dobrze. W sumie.
No Marin się, pompuj się.
Tu wybronię się, człowieku. Ja to jestem Koreaniec.
O, olali moją probę, jak miło z ich strony.
Patrz, co to za głupcy. <laughs>
Rozbili się o bandę stalkerów.
A ja sobie postawiłem dwa raksy, nie? I pospawałem i zabiłem mu tam parę lingów. Także nie jest źle. Tylko że mam całe 4 SCV. O, znowu biegł. Już nie. Znowu Benele pewnie będą.
Masz gaz dla mnie jakiś?
72.
Dobra, może być.
Poszło.
Dobra, ty idź tu.
O, biegnie do mnie Benelami.
Ty idź tu. Ty idź tu. No.
Rozbił wszystkie Benele na baraku i nawet go nie zniszczył. <laughs>
Dobry koleś. Generalnie moje DT już tam.
Twój 1 DT się tu zablokował w lingach.
A, włożyłem. Dobra, nie robi. Inne poszły.
Pewnie ma detekcję. Jak ma, to jesteśmy.
Nie ma. Przynajmniej jeden nie ma. A drugi nie wiem jeszcze.
Lejra robi. I stawia, a zwykłą wieżyczkę. A z tyłu robi Evo Chamber.
Ten miał detekcję.
Tą wieżyczkę, ten olej. Bij mu tego, Lejra tymi wszystkimi. A nie ma Overseera już. A tu lipa. Tu twój 1 DT stoi. Ma Overseera.
Widzę. To samo mogę zjeść. Może uda mi się.